Dzień dobry, witam serdecznie moich widzów. A dzisiaj może taki trochę nietypowy filmik, bo tro-, troszkę Was przyzwyczaiłem do tych radiotelefonów ostatnio. A jeszcze coś tam na pewno Wam pokażę. No, ale, ale dzisiaj mam taki przyrząd, w zasadzie jest to, można powiedzieć, odbiornik, element awioniki, czyli, czyli wyposażenia samolotu. To jest odbiornik, który pracuje w tak zwanym systemie V O R, Victor Oscar Radio. No i też I L S-a odbiera przy lądowaniu. Tylko chyba nie, nie jest takim pełnym odbiornikiem systemu I L S, ale no głównie jest do, do nawigacji używając systemu V O R lotniczego przeznaczony. Pokręcę, pokażę, że tu gałki się kręcą. A tak w ogóle urządzenie, słuchajcie, urządzenie jest urządzeniem firmy Badin Crouzet, tak się chyba czyta. Także myślę, że to jest francuski producent. No myślę, że jest gdzieś to z lat osiemdziesiątych, może, może dziewięćdziesiątych, początek, nie? E, taki, taki fajny artefakt, <laughs> fajny, fajny sprzęt. No trafiło na mój kanał, bo jest urządzeniem radiowym czysto, nie? Tutaj akurat to jest odbiornikiem. Jak widzicie, od razu rzuca się w oczy częstotliwość, nie? Można tutaj dwoma pokrętłami sobie zmieniać, czyli ten, ten system V O R. Popstrykam Wam tutaj, żeby przełączyć te megaherce całe od sto osiem, czyli trochę powyżej zakresu radiowego. Lecimy do góry, do góry, do góry, do góry, do góry samymi megahercami do stu siedemnastu, nie? Od sto osiem do stu siedemnastu. Tutaj drugim pokrętłem można sobie przełączać z mniejszym krokiem. Są połówki, także jak widzicie, Jeszcze jest trzecie pokrętło, które jest potencjometrem, a te obraca tą tarczą do ustawienia chyba azymutu. No i są tam jeszcze takie mierniki wychyłowe, kurde, w sumie chyba dwa. Jeden poduje, powoduje wychylenie tej, tej strzałki do celowania. Tutaj, o, może będzie widać, jak on się wychyla. Widzicie, to jest tutaj na ustroju elektromagnetycznym, a drugi jest tam taki, powoduje zapalenie takiego napisu N A V i tam jeszcze strzałka góra-dół jest, nie? Czy jesteśmy chyba pod ścieżką ową słynną albo nad ścieżką. Nie jestem tutaj mocno związany z lotnictwem, także może ktoś się trafi, kto mnie tu poprawi, ale, ale, ale taki beacon, czyli taka radiolatarnia lotnicza w systemie V R, to jest tutaj niedaleko koło mnie, może nie, niecałe dziesięć kilometrów. W takiej wsi Skupowo możecie sobie znaleźć. Może kiedyś zrobię filmik, podjadę z teren i tam pokażę. Tam jest taka ciekawa, ciekawa okrągła antena przypominająca karuzelę. To chyba jest taka wirująca wiązka emitowana przez tą latarnię, radiolatarnię. Z tego, co się orientuję. No, w tym, w tym paśmie można znaleźć tam, słychać to nawet u mnie tutaj. Pokażę w tej chwili, bo, bo nie wiem, prawdę mówiąc, jak podłączyć to urządzenie. No, głównie pokażę Wam budowę, bo jest ciekawa. No. Myślę, że takie, takie, takie urządzenia warto pokazywać. Ja to już to wstępnie trochę rozkręciłem. Na, najpierw pokażę od razu, zdejmę tą budowę, nie? O, jest taka aluminiowa budowa. E, pokażę, kurczę, Wam złącza. Zacznijmy od tyłu może, nietypowo. E, złącze są złącza firmy Amphenol, przynajmniej jedno, te takie wielopinowe, zresztą identyczne, spotykane kiedyś w drukarkach firmy Hewlett Packard, nie? Atramentowych, chyba nawet i w laserowych bywało. <laughs> Także port równoległy był przez takie złącze podpięty. No a jako, jako złącze do, do anteny, czy, czy też jakiejś kombinowanej anteny, może tam był jakiś duplekser, nie wiem, po drodze, to jest złącze B N C, co ciekawe w lotnictwie właśnie stosowane, tak nazywane żartobliwie przez niektórych bardzo niepewny konektor. B N C, B N C, a widzicie, kurczę, w samolotach jakoś je lubili w awionice lotniczej. O i było stosowane. O, to pokazuje od razu budowę, tutaj złącza, jakieś przepusty, to nic ciekawego. No, ale tu już jest ciekawie, widać troszeczkę elementy Mechaniczne, patrzcie, ile tu zębatek jest. Mosiężnych, nie jakiś plastik. To do napędu tej tarczy, natomiast tutaj przy przełączaniu częstotliwości też przez takie fajne przekładnie to się wszystko odbywa. O, jest pieczątka kontroli. Nie wiem, sądzę, że to rok jest osiemdziesiąty, no ale może się mylę po francusku. O, przewracamy dalej. Tu jest jakiś napęd, wygląda jak Selsyn, który napędza czterysta herców, nawet pisze, także typowa częstotliwość stosowana made in France w urządzeniach lotniczych, radarowych. O, i tutaj właśnie dobrze widać ten ustrój od tej strzałki. To jest normalnie taki ustrój jak mikroamperomierz, nie? Kurde, wszystko na wierzchu, cewka. Normalnie cewka na wierzchu, bez żadnej osłony. To napędza tą, tą strzałkę, która jest tu na płycie czołowej, która pokazuje, czy jesteśmy, jaki mamy odchył od tej zadanej pozycji. O, nie wiem, czy będziecie widzieli, spróbuję tu poruszać. Widzicie? Rusza się. Także chyba trzeba tak lecieć, żeby sterując sterami, żeby strzałka była na tym zerze, nie? Jak już ustawimy sobie ten azymut. Ustawię tu jakiś, kurczę, konkretny może. Na, na równą jakąś wartość, nie? O, już precyzyjnie można. No a to częstotliwość, no to częstotliwość radiolatarni sobie ustawiamy. Natomiast ten I L S, z tego co zdążyłem się zorientować, to tu jest drugi taki ustrój, który e, też ma drugą strzałkę i ona, spróbuję wam pokazać, tu jak jest to okienko N A V, nie? Muszę się tu wcelować w tą strzałeczkę. A może palcem jednak będzie precyzyjniej. O, widzicie? Jest okienko N A V, to może być F B albo nad nawem tu. Czyli chyba pod albo nad. No wyświetla się też taka strzałka. F B to strzałka, że poniżej. Widzicie? Świetla, pokazuje. A N A V, a tu to powyżej. Czyli chyba trzeba tak sterować, żeby mieć to czerwone, nie? Schodząc do lądowania. Czyli to pod tą ścieżką, glissando, jak to zwał, no. No tak to się odbywa, nie ma żadnego tu wyświetlacza. Oczywiście jest, jest tam z tyłu żaróweczka, która Podświetla to wszystko, nie? Taka lotnicza. Pewnie na, na, na dwadzieścia osiem voltów, także o tu ją widać, jest ona tutaj. No, przełożenia to tutaj, kurczę, zębatek to to nie koniec, bo tu jest jeszcze ich sporo. Yy, <laughs> także nie chcę tego rozkręcać, bo szkoda mi to troszeczkę. No, szkoda mi to troszeczkę rozbierać, żeby wam pokazać. Patrzę, że to blacha to by się tu zdjęła, nie? Ale nie wiem, czy to... No, nie szkoda, nie szkoda tego rozbierać. W każdym bądź razie układy scalone widać, takie normalne, przewlekane w obudowach D I L. Tutaj gruby laminat szklany. Część radiowa siedzi sobie w ekranie poważnym. No, tutaj, tutaj to, to myślę, że odkręcę wam to o, trochę, troszeczkę spróbuję pokazać pod tą blaszką, co tu siedzi jeszcze. No, tak to jest, jest wykonane. Myślę, że, że, że warto pokazać. Nie wszyscy widzieli takie urządzenia. O, ta blaszka się wyjmuje, także daje nam tu dostęp. Widać, jest przełącznik z kwarce jakieś, to jakaś, jakiś, jakaś chyba synteza albo pośrednia. Parę układów scalonych jest i tam są kubki przez przepusty wypuszczone na, na zewnątrz przewody, także taki montaż lata osiemdziesiąte, no może koniec siedemdziesiątych. Przełącznik jest. Jakiś kurde izolator z tworzywa, ale to nie jest, nie jest jakiś kalit, nie? Kręcąc tutaj przez te przekładnie, to widać, że o, tutaj jest napęd do tego przełącznika. Nie wiem, czy będziecie widzieli tu. O, tam się kręci zębatka. Próbuję specjalnie obrócić, żeby o, przełączyło. No tam co jakiś czas jakieś wypustki są, krzywki. Czyli to jest na, kurczę, czysto mechaniczne rozwiązanie. No. Myślę, że wytrzyma spore przeciążenia i, i tutaj, jak widzicie, bardzo solidnie sp- sprawdzona technologia mechaniczna i, no i tak to jest zrobione. No i na tym sobie te samoloty latały, nie? No są już układy scalone, także, także no te, te urządzenia przeważnie zas-, zasilane są napięciem dwadzieścia osiem. Pewnie jakby tam się trochę pokombinować, to dałoby się znaleźć ten zasilający pin, ewentualnie kilka. A, tu jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Widać, że jest taki rezystor dużej mocy, o tu gdzie pokazuję go wkrętakiem. Taki rezystor dużej mocy, z którego ciepło jest odprowadzane. Przykręcony jest do tej budowy aluminiowej. Myślę, że to jest jakaś forma podgrzewania te, tego urządzenia, żeby to się wilgoć nie, nie kondensowała, albo też po prostu no, ciepło jest z niego odprowadzane, nie? Przewody w teflonie. A tutaj kręcę tym na różne strony, żebyście zobaczyli, bo prosi, prosi tym obracać niż, niż kamerą, nie? No jeszcze raz zwracam uwagę na te, te elementy mechaniczne. Zapaliłem podświetlenie, żeby pokazać Wam jeszcze bardziej te ciekawe przekładnie. O, tu widać właśnie ten jakby kombinowany ustrój, który napędza tymi dwiema, dwiema strzałkami. A tutaj o, widać jak chodzą te przełączniki, tak? Od przestrajania częstotliwości. Także takie <laughs> rozwiązanie ciekawe. Ten Selsyn to coś tu też napędza. On napędza tą tarczę kursową, myślę, przez przy-, przekładnię. Eee, także patrzcie. Tak to. O, jeszcze raz. Teraz dobrze widać te strzałki, to pokażę Wam tutaj. O, jak jesteśmy poniżej, to poniżej, a jak powyżej, to powyżej. A jak lecimy chyba dobrze na ścieżkę, to N A V się świeci. Natomiast ta druga też tym ustrojem jest napędzana. Ona, o, widzicie? Jak schodzimy z tej kurde tak zwanej glisandy, to pokazuje nam, że odchyłkę mamy od kursu, nie?
To tak. O, to skręcimy sobie tarczą. Dobra, jeszcze przekładnię z drugiej strony. No jedziemy jeszcze. Patrz, tutaj kręcę. Napędzam przekładnię. Myślę, że ona jest kręcona też selsynami tą od tarczy. Natomiast to jest ta od częstotliwości. Patrzcie, ile tam, ile tam zębatek bierze udział, także tamte od megaherców to napędzają. To jest jeszcze potencjometr, nie? Tu widać też elementy tego ustroju, który tymi dwiema strzałkami napędza. Napędza te dwie strzałki. Tu jest jeszcze potencjometr. Myślę, że to służy do regulacji, kurde, czułości po prostu w miarę zbliżania się do tej radiolatarni, żeby uzyskać o, sto szesnaście czterysta, czy tam sto szesnaście pięćset, nie? Żeby uzyskać, no, jak za silny sygnał, żeby sobie skręcić. Badin Crouzet, tu widać producent jeszcze raz. Przypominam, jest to odbiornik systemu V O R, Victor Oscar Radio i I L S. Co do I L S-a nie pamiętam częstotliwości, no ale to możecie sobie, sobie znaleźć, nie? Urządzenie lotnicze, czyli, czyli element tak zwanej awioniki samolotu. O, jeszcze raz korzystając z podświetlenia. No mówię, głównym moim celem, widać tu układ też taki w profesjonalnej budowie, chyba ceramiczny jakiś. A kwarce normalnie duże. O, także jak wsiadacie czasami do samolotu pasażerskiego starszego typu, no to, to, to ja wam pokazuję, co, co siedzi w kokpicie, nie? Nie wiem, czy są używane jeszcze tego typu. Myślę, że mogą być, także lotnictwo tam też podobnie jak wiele armii świata lubi sprawdzone, sprawdzone technologie, także no nie jest takie małe urządzenie, bo waży gdzieś może, nie wiem, ze dwa kilo może, no nie, może przesadziłem, półtora, nie? W każdym bądź razie przewracam jeszcze na różne strony to, co jest porozkręcane, żeby wam pokazać, także elementów S M D tu nie widać, no mechanika jest, jest kurczę bardzo poważna i solidna, także tak to, <laughs> tak to wygląda wewnątrz.
No to tak, tak na koniec roku, także święta już w zasadzie upłynęły. E, upływają, także wszystkiego dobrego życzę Wam w nowym roku. Oby był lepszy niż poprzedni. No u mnie nie był zły ten, ale, ale myślę, że trzeba optymistycznie podchodzić i e, oby, oby nie był gorszy. No. W każdym bądź razie oglądajcie moje filmy, subskrybujcie, piszcie komentarze, proszę o łapki w górę tradycyjnie i takie też dłuższe komentarze, po parę słów. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to, to zrób to, a zapewniam, że będzie ciekawie. Postaram się cały czas coś ciekawego pokazać Wam. No myślę, że, że na razie trzymam poziom, także radiotelefony też na pewno będą, więc zapraszam do oglądania, komentowania. Tradycyjnie dla amatorów siedemdziesiąt trzy. Pozdrowienia, no i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego w nowym roku.